Już nawet nie pamiętam, gdzie Planeta Abstrakcja w tym momencie jest.
Mongolia!
W Mongolii.
Mega dziękujemy za to wyróżnienie, bardzo się cieszymy i w sumie ta statuetka bardziej należy się chyba naszym patronom, bo to oni tworzą taką super społeczność.
No i słuchajcie, już na miejscu dostaliśmy takie identyfikatory, patrzcie, Piotr Polo Przywarski. Wchodzimy na salę. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski. Jedziemy na zlot autorów Patronite'a. Zapraszam.
No ja na pewno wiem.
Jestem już w Poznaniu. Pierwszy pociąg tylko piętnaście dwadzieścia minut, piętnaście w sumie opóźnienia. Drugi a, trzydzieści kilka, ale jest spoko. Czekamy i jedziemy, słuchajcie, do Warszawy. Spotkanie, tak jak mówiłem wcześniej, a, autorów e, Patronite. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obawiałem się, że nie dojadę, bo jakaś tam wczoraj była awaria a, pociągów. Najpierw mówili, że atak hakerski, <laughs> później, że coś się zesrało. Najważniejsze, że jestem już w połowie drogi. Słuchajcie, to jest kolaboracja pociągowa tutaj. Rzemeczek, który robi jakiś tam content w Warszawie. Jedziemy na centralny. Tak więc niemalże dojeżdżamy już właśnie do Warszawy. Tak jak mówiłem, ta koleżka jest z Rwandy. Mieszka tutaj w Polsce. I jakiś nagrywa filmik, robi muzyczkę. Yo, what's up?
What's up, what's up?
No i za chwilę będziemy na miejscu. Więc słuchajcie, jesteśmy w Warszawie. Nie pamiętam, kiedy widziałem tutaj tak dużo ludzi na dworcu centralnym. Dzieje się ostatnio sporo. Zobaczcie, autobusy z jakąś chyba muzyczką. Nie, tam coś się dzieje pod Pałacem Kultury. W końcu jest ciepło, w końcu można wyjść sobie spokojnie, pozwiedzać i człowiek aż ma ochotę nawet na chodzenie po mieście. Dzisiaj ważna misja, kupić nowe buty, bo to są zajechane jak koń szmaciarza. No i jutro z samego rana na spotkanko. Patrzcie, jakie tutaj są w stolicy napisy. <laughs> No, nie ma lekko.
Siemano, witam serdecznie. Lecimy. No i siemano, idziemy już. Patrzcie na to. Kto by się spodziewał, co? Takiego dżentelmena. Mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie tych autorów Patronite'a będzie całkiem w porządku. Zobaczymy. Wszystko oczywiście nagram, jeśli będzie można. Dzisiaj o dziwo, patrzcie, jaka pogoda, jest godzina dziewiąta rano. Czyki zakupione, spodnie eleganckie, takich pewnie nie widzieliście mnie nigdy w życiu. Za jakieś piętnaście minut będziemy na miejscu.
Więc zapraszamy się tutaj na razie rozgościć.
No i słuchajcie, już na miejscu dostaliśmy takie identyfikatory, patrzcie, Piotr Polo Przywarski. Wchodzimy na salę. No i całe wydarzenie wygląda następująco. Tutaj przychodzicie sobie, dostajecie identyfikator jako gość lub jako autor. No i później szatnia. I tam później o godzinie dziesiątej będą e, prezentacje przez chyba osoby, które są najbardziej na Patronite, że tak powiem, ogarnięte. Nie ma nikogo z moich, że tak powiem, znajomych. Średnio znam się z tymi wszystkimi twórcami z innych branż, a jeżeli chodzi o branżę podróżniczą, no to kompletnie nikogo po prostu nie ma. Wszyscy są na wyjeździe. Ja jedyny zostałem <laughs> przypadkiem w Polsce.
Między deklaracjami a czynami oczywiście jest tutaj duża przestrzeń. No nie można być w ekonomii behawioralnej tylko jedną nogą, bo ekonomia behawioralna właśnie mówi o tym, że, że między deklaracjami a czynami bywa duża przestrzeń, ale to jest wynik rzeczywiście ankiety. I w coś, co ja naprawdę <clears throat> wierzę, co widzimy na co dzień, to jest to, że oprócz wspierania, jak widzicie na, na Patronite jest bardzo wiele funkcji, które pozwalają wam łączyć się z waszymi społecznościami. Dlaczego to jest ważne? Właśnie odpowiedzieli patroni. Oni chcą się czuć częścią społeczności, chcą należeć do jakiegoś plemienia, ludzi, którzy słuchają tego artysty, ludzi, którzy są oddani twórczości danej osoby.
Jestem, jestem po prostu wypełniony wdzięcznością do tego, że oni są i wciąż są, bo ja od samego początku pamiętam naszą pierwszą rozmowę, powiedziałem, że ja nie mam im co dać. No, ja zrobię kubek z logo, co? To nie będzie.
Też rozmawialiśmy, że nie ma to żadnego sensu, że nie tego oczekują od strony globalnej.
Tak, i o tym też mi przekonywał Michał i w końcu gdzieś mi tam, dobra, to spróbujmy. I pamiętam właśnie te trzy lata temu, jak po paru, nie wiem, godzinach, może minutach, jak ja pamiętam, że byłem tak wzruszony i, <laughs> i patrzyłem na to, jak się zmienia licznik, że mam na ZUS.
Tak.
<laughs> I po prostu łzy mi ciekły, bo wiedziałem, że mam na ZUS i to było niesamowite, że...
I nie jesteś pierwszym autorem, który to mówi.
<laughs> <laughs> No to jest to, to uczucie, że wiem, że to mam zapewnione na koniec miesiąca, było od dawna nieznajomym uczuciem po prostu. I nagle jest takie, okej, mogę odrzucić tą część, ten, tą obawę, no to jest akurat symbol tego ZUS-u, ale tą obawę, że czy uda mi się zebrać na moje koszty najpierw, a potem na pracę, nagle te kilogramy ciężaru odchodzą.
Nie ma.
I, no ale zaczyna się u mnie w głowie ta, muszę coś im za to dać.
Słuchajcie, nikogo niestety nie znam. Jest mi trochę to przykro mówić, ale tutaj wszyscy gdzieś chodzą, robią jakieś zdjęcia, nagrywają. Ja nie mam żadnego pojęcia, kto jest kto. No mówię, z branży chyba podróżniczej nie ma nikogo.
Naprawdę poczwórną weryfikację. Najpierw jest osoba, która znajduje tą informację w sieci, którą chcemy sprawdzić, sprawdza w ogóle, czy ona się nadaje do weryfikacji, czy to nie są na przykład jakieś opinie. Potem jest analityk, który przygotowuje analizę na podstawie rzetelnych źródeł. Jest drugi analityk, który go cross-checkuje, czyli weryfikuje, czy to, co on napisał, jest poprawne, czy źródła są poprawnie wykorzystane, czy są to rzetelne źródła, czy kontekst sytuacyjny jest odpowiednio szeroko opisany. Potem jest jeszcze korekta językowa i redakcyjna, która jeszcze raz sprawdza to, jakim językiem przede wszystkim została napisana ta analiza, ale też jeszcze raz sprawdza źródła i na końcu nasz redaktor naczelny dopiero czyta analizę i mówi: ok, możemy to publikować, to są rzetelne źródła. Natomiast
To lepiej niż w niejednej gazecie.
to no, mam nadzieję, że właśnie taki proces fact-checkingu, który jest obecny, myślę, w większości organizacji fact-checkingowych, stanie się też standardem pracy w innych mediach. Natomiast chciałem jeszcze troszeczkę o tej cenzurze powiedzieć, bo my też się mierzymy z tym, że bardzo często ludzie nas oskarżają o to, że jesteśmy cenzorami. W szczególności przy naszej współpracy z Facebooku, z Facebookiem, gdzie mamy możliwość oznaczania treści, które wprowadzają w błąd.
No i dobra, przyszła pora, słuchajcie, na obiad po tych wszystkich wystąpieniach. Nie chciałem też nagrywać wszystkiego. I oczywiście powiem wam, o co chodziło tak po części. Życzę wam smacznego i już wam tłumaczę. Tworzone są pewnego rodzaju panele, gdzie są poruszane pewne tematy związane z Patronite'em, ze wszystkim. Jest bardzo spoko. Moim największym problemem jest to, że moja osoba towarzysząca nie jest z Polski, kompletnie nic nie rozumie, siedzi i się nudzi, nie chciała być na filmie. Trudno. Tak jak mówiłem, mamy krótką przerwę, to jest takie na bloki takie podzielone, różne rzeczy, no ale mówię, zabrałem koleżankę, która się turbo, turbo nudzi, więc odprowadzę ją tylko i wracamy dalej, żeby pokazać wam te treści, o co chodzi z tym całym Patronite'em. Postaram się wam to jeszcze wyjaśnić własnymi słowami, no bo nie chcę takiej, wiecie, robić transmisji, że będę przez godzinę ładował a, filmik. Od tego są ich chyba socjale, żeby to po prostu było gdzieś tam wykorzystywane i robiona transmisja. Ja po prostu pokrótce wam powiem, jak to wyglądało, gdzie były moje błędy, jeżeli chodzi o Patronite'a. No i Coś tam uda się, mam nadzieję, przekazać. Mówię, no też dużym minusem jest to, że nie ma nikogo, kogo jestem w stanie znać prywatnie, czy w ogóle z social mediów.
Twórcą. Sam, sam z Tomkiem razem otrzymywaliście bardzo wiele hejtu. Dla ciebie, gdzie kończy się ten, ten moment, w którym ktoś ciebie krytykuje, a zaczyna się hejt, który już przekracza pewną granicę, który dotyka?
Ja to sobie zacząłem trochę inaczej, bo, zgadzam się z tym, co Joanna powiedziała, natomiast trochę inaczej sobie zacząłem to klasyfikować, jakby y, patrząc na to, co robimy z Tomkiem jako y, na biznes, y, po to, żeby uzmysłowić sobie, gdzie wśród tych komentarzy są moi albo aktualni, albo potencjalni klienci. I dla mnie każdy komentarz, który nie jest, tak jak Joanna powiedziała, komentarzem konstruktywnym, odrzucam jakby polemikę z taką osobą, bo jedyne, co ja mogę najlepszego osiągnąć, i tu już doświadczenie mi też pokazało, że tak rzeczywiście jest, to mogę po prostu stracić czas na przekonywanie, na tłumaczenie, na polemikę. Za tym nic kompletnie nie idzie, bo jeżeli ktoś jest z góry negatywnie do mnie nastawiony, do tego, co robię, no to jakby ja dzisiaj po tych miesiącach treningu oczywiście, bo łatwo się o tym mówi z perspektywy dzisiejszego czasu, ale, ale po prostu nauczyłem się tego, że jakby odpuszczam tą osobę i daję sobie jej robić i żyć we własnym świecie i ja przechodzę do, do tych ludzi, którzy nas wspierają, którzy są dla mnie życzliwi, czy dla Tomka, a całą resztę kompletnie odpuszczam.
To jest ważny temat i myślę, że wyjdę krok do przodu i za chwilę wrócimy trochę do tych elementów definicyjnych, bo poruszyłaś, poruszyłeś pytanie, które wielu twórców sobie zadaje, to znaczy, czy wchodzić w dyskusję z hejterami? Ty mówisz i stoisz na stanowisku, że jeżeli widzisz, że to jest komentarz hejterski, to nie podejmujesz w ogóle rozmowy. Pytanie, co może Halszka tym, w tym momencie, co, co sądzisz? Czy to rzeczywiście jest dobry sposób, czyli że nie podejmuję dialogu, czy taki dialog jednak jest w niektórych sytuacjach uzasadniony?
Pozwolisz, że na to zaraz, ale dla mnie jest bardzo istotne to pierwsze pytanie jeszcze, które sobie zadaliśmy, bo chciałabym razem z Państwem się tutaj zastanowić, bo nie ukrywam, że jakiś czas już ta myśl jest w mojej głowie, bo mam takie wrażenie, że no, mamy tendencję do generalizowania, do takich dużych pojęć.
Okej.
Hejt jest dużym pojęciem, a ja zaczynam się zastanawiać, czy też nie jest tak, że czym innym jest moment, kiedy ktoś krytykuje drugą osobę za to, za dzieło, za to, co robi, a co innego jest, jak pojawia się tak zwana nagonka i taki samosąd internetowy. Tak? Ja, przepraszam, zrobię taki przykład. Powiedzmy, pan mnie tutaj, powiem za chwilę gdzieś w internecie, że pan mnie tutaj w nieodpowiedni sposób w przejściu gdzieś przytulił, coś zrobił i zanim pan się obroni, to już cały internet zaleje fala nienawiści i kamienowania. I teraz była niedawno taka sprawa z mężczyzną, który jest treserem psów, układa psy.
I powstał jakiś film pokazujący, że ma złe metody, czy niedobre. Ten człowiek nawet nie zdążył się odezwać. Zmieciono go w pył, mówiąc kolokwialnie, w internecie. Ten człowiek nie wytrzymał, popełnił samobójstwo. Czy musimy sobie zdawać sprawę, że jakby ten rodzaj hejtu, ja bym to nazwała się taką nagonką, kamienowaniem, on faktycznie może wpłynąć na naszą rzeczywistość. Ludzie tracą pracę, źródła dochodu, nie wytrzymują, są zagonieni, agresywnie zagonieni. I teraz myśląc pod tym kątem o twoim pytaniu, Mateuszu, tak, czy reagować, czy nie reagować, no jeżeli jest taki moment, że ktoś zaczyna mnie po prostu nawet nie obrażać, ale posądzać o różne rzeczy, czy on łamie prawo, tak? To jest, można powiedzieć, że to jest pomówienie. Jeżeli na przykład jesteś osobą publiczną, twórca staje się osobą publiczną i ktoś kłamie na jego temat, insynuuje mu, że zrobił jakieś przestępstwo, nadużycie, no to on w tym momencie po prostu podchodzi pod paragraf. No ale wiemy, że internet jest dzikim zachodem. No i kto by szedł, <laughs> prawda, do sądu, bo był jeden czy drugi komentarz. Ale należy się zastanowić, czy taka taktyka, no okej, nie komentuję, ale z drugiej strony wisi publicznie oszczerstwo na mój temat. Więc ja bym powiedziała, okej, póki hejt jest na zasadzie podobasz mi się, nie podobasz, robi, to co robisz jest głupie albo niefajne, można to zostawić, tak? I nie wchodzić, mówiąc brzydko, w to szambo, tak? No bo często tak też o tym mówimy, że to jest takie szambo nienawiści.
To jest bardzo też ważny powód, dla którego nie ma sensu dyk- dyskutować. Nie ma sensu kopać się z koniem. Hejter, który znalazł taką metodę na to, żeby czuć się dobrze samemu ze sobą i żeby się nagradzać, się nie zmieni. I teraz to od nas zależy, czy my dajemy ludziom taką moc tworzenia nas samych. Jeżeli wchodzę w przestrzeń cyfrową i wpadam na taki pomysł, że daję ludziom moc nadawania mi wartości albo jej odbierania, no to hejter będzie miał na mnie wpływ i ludzie, którzy mnie głaszczą, będą mieli na mnie wpływ. Ale jeżeli wchodzę z takim przekonaniem, że to ja wybieram głosy, które mnie kształtują, no to wtedy ja mam władzę. Jeżeli wchodzę z takim przekonaniem, że jeżeli wyjdę na scenę, to i tak dostanę wpiernicz. Jeżeli wyjdę na scenę, to nie potwierdzi się moje bycie ideałem, bo nikt, nikt nim nie jest, tylko potwierdzi się moje człowieczeństwo, to wtedy jestem w miarę bezpieczna, gdy doświadczam hejtu, ale nie przemocy, bo nikt nie ma takiej grubej skóry, żeby radzić sobie z przemocą. I to, co jest ważne, że najbardziej przejmują się hejtem ci ludzie, którzy cenią sobie innych ludzi. Więc ta lekcja, o której mówisz, jest trochę brutalna, bo żeby nie przejmować się hejtem takim, wiecie, okropnym, to trzeba przestać przejmować się ludźmi. I to jest smutna lekcja, czego musimy się nauczyć, żeby radzić sobie z przemocą w sieci.
No i pierwsza część się skończyła. Bardzo dużo wiedzy, bym powiedział, takiej użytecznej, o której nie wiedziałem, nie byłem doedukowany ostatecznie dużo, ale to fajnie, bo naprawdę warto przychodzić na takie eventy. To jest pierwszy raz, kiedy udało mi się być w Polsce podczas właśnie takiego, takiej imprezy. No i warto, zobaczcie, piękny zachód słońca.
W Warszawie. No jak widać, mordki, nastał wieczór i idziemy na drugą część, taką chyba nieoficjalną by się wydawało. Tej części dla autorów. Ta pierwsza skończyła się bardzo spoko, tak jak mówiłem, mnóstwo informacji bardzo przydatnej, użytecznej. Myślę, że po tym filmie skupię się również trochę bardziej na Patronite, a teraz idziemy na taką część chyba rozdanie nagród i taka bardziej część imprezowa, bym powiedział. Nie wiem, czy będzie wypadało nagrywać, jak tam będzie jakaś imprezka, takie prywatne rzeczy, ale zobaczymy, co da się przemycić i widzimy się już na miejscu.
Mała uwaga organizacyjna. Wszyscy twórcy, którzy zostaną zaproszeni na scenę, powinni odebrać z rąk Tadeusza i Agnieszki statuetkę i dyplom, a potem zapraszam ich do mnie, tutaj do tego mikrofonu i będę prosił o zabranie głosu, o kilka krótkich, nie bez powodu podkreślam to słowo, słów. Yy, bardzo też prosiłbym, żeby wszyscy nagrodzeni w danej kategorii, ja to postaram się dosyć jasno powiedzieć, zostali na naszej scenie do samego końca rozdania nagród w tej kategorii, bo postaramy zrobić się wspólne zdjęcie w poszczególnych kategoriach. I to był rozdział, który otworzył się naprawdę z prawdziwym hukiem. Zapraszam panią Magdę Jeton, redaktorkę naczelną Radia Nowy Świat. W tej kategorii nie mogło zabraknąć tego wyjątkowego radia, które zdecydowało się zaryzykować wszystko dla wolności i niezależności. I wielu specjalistów śmiało się, że ktoś chce budować radio finansowane przez słuchaczy, a dziś, patrząc na wyniki i historię Radia Nowy Świat, nie śmieje się już absolutnie nikt. Cytując Wojciecha Manna, to nie jest stara trójka, to nie jest nowa trójka, to jest Radio Nowy Świat. Podróżnicy i część po prostu jest w podróży. Na szczęście jest ktoś, kto ich zastąpi. Pierwszy diament w kategorii wyprawy wędruje do kanału Planeta Abstrakcja. I jak mówią, Planeta Abstrakcja to Google Street View tylko z żywymi ludźmi, którzy zawsze mają coś ciekawego do powiedzenia. I moim zdaniem to jest najlepsze podsumowanie tego kanału. Jeżeli nie znacie Planety Abstrakcji, zobaczcie, jak podróżują. To jest kanał, który jest blisko ludzi i pokazuje miejsca, podróże, kierunki właśnie przez zwykłych ludzi mieszkających w tych niesamowitych miejscach. Mam nadzieję, że uda nam się odtworzyć pozdrowienia. Już nawet nie pamiętam, gdzie Planeta Abstrakcja w tym momencie jest. W Mongolii.
Mega dziękujemy za to wyróżnienie, bardzo się cieszymy i w sumie ta statuetka bardziej należy się chyba naszym patronom, bo to oni tworzą taką super społeczność.
Tak, bardzo dziękujemy. Tak jak Ola powiedziała, no w sumie my na Patronite jesteśmy półtorej roku.
Беруть, я солдати хорошо, Син. Їде, їде, ми, синочку, їде, не барися. Заход.
No dobra, event się skończył, ja wracam na chatę, słuchajcie, i czas na podsumowanie moich wniosków. Siemano, moi drodzy, zatem krótkie podsumowanie tego, co mogliście zobaczyć na moim filmiku. Wydaje mi się, że nakręciłem sporo, w sumie taki krótki, dwudziestominutowy filmik, więc całkiem, bym powiedział, przyzwoicie. I co do tych nagród, bardzo spoko, różne kategorie, naprawdę nie kojarzyłem tych ludzi, tych twórców na Patronite jest mnóstwo. Są grupy typu podcasty, mm, nauka, finanse, bankowość, naprawdę tego jest sporo. Tym bardziej jak ja nie mam czasu na oglądanie kanałów podróżniczych, to tym bardziej, wiecie, na oglądanie kanałów jakichś tam, nie wiem, naukowych czy finansowych, gdzie to nie jest do końca moja yy, bajka. Nagrody, jeżeli chodzi o, o wyprawy, YouTube wyprawowy, to otrzymała, otrzymali Globstory, yy, Cash, Planeta Abstrakcja i Gdzie Bądź. I wszystko pewnie było na zasadzie chyba bardziej Patronite'a, tak? No bo to nie chodzi o ilość wyświetleń czy o ilość subskrypcji, a o to, że tak powiem, kto chyba co jest w stanie zrobić przez Patronite'a. Nie ukrywam, że te osoby gdzieś tam, bym powiedział, górują chyba w świecie e, tej kategorii. Mówię, nie śledziłem jakoś za bardzo. I nie ukrywam też, że można powiedzieć, nie tyle e, tego Patronite'a, że tak powiem, zaniedbałem, bo wysyłałem kartki, wysyłałem paczki cały czas. Gdzieś tam może troszkę mniej się udzielałem i od bardzo dawna nie wspominałem nic na temat Patronite'a i zauważyłem, że naprawdę ilość e, osób, które tam po prostu wyciągała kosmiczne cyfry i powiem Wam, że naprawdę duża część z tych osób e, po prostu nagrywa w domu, w studio i ja myślałem, że na wyprawach, że tak powiem, tego się nie da ogarnąć, no bo kto będzie oglądał wyprawy? A ci ludzie często, nie mówię, że wszyscy, ale jakaś tam część, powiedzmy, nagrywa rzeczy z domu. Mają po prostu studio, mikrofon, ściana, komputer i ogień. I często jedynym, że tak powiem, środkiem, który trzeba opłacić, no to wynajęcie tego studia, czy tam mieszkania i, i ten sprzęt, bo jest większość nagrywana z domu. A w tych naprawdę wyprawowych, to jak tak rozmawiałem z ludźmi, to my ponosimy naprawdę ogromne koszta, jeżeli chodzi o podróż, wyjazd i w ogóle. Tak więc zyskałem sporo dużej wiedzy, bym powiedział.
Nauczyłem się nowych rzeczy, wiem jak tym, że tak powiem, może zarządzać, na co, na czym się skupić. Naprawdę były kanały, gdzie tam wyciągają kosmiczne kwoty i robią dużo fajnych rzeczy, tak więc to tyle, fajnie. No ja nagrody w tym roku nie dostałem. Może kiedyś, słuchajcie, jeżeli gdzieś tam będziemy walczyć dalej, będziemy szli po te sto koła pomału, moi drodzy. To tyle z moich wniosków. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Życzę wam dużo zdrówka, abyście, co abyście? Abyście byli dobrymi mordkami, tak jak jesteście. Pozdrawiam serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Elo.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase.